Cześć wszystkim, moi drodzy! Dzisiaj będziemy sprawdzali coś niesamowicie popularnego, a mianowicie jest taki influencer z Korei Południowej, który nazywa się Zach Choi i jego filmy charakteryzują się trzema wielkimi składnikami. Po pierwsze, wielka oglądalność, wielka ilość tłuszczu i wielka ilość sera i bekonu. Podobno jest to super smaczne. Nie chcę się wierzyć, ale patrząc po tym, ile tam jest wyświetleń i to, że cały świat ogląda i się zachwyca i chce to odtwarzać, będziemy jednym z nich. I dzisiaj odtworzymy trzy przepisy z jego strony, z jego TikToka i zobaczymy, czy w ogóle to jest smaczne. Ciekawi jak wyjdzie. Zaczynamy. Jest to obrzydliwe. To nie, że to jest ładne, dobre. Pieprzymy. No i o kim mowa, moi drodzy? Tak właśnie wygląda profil dzisiejszego naszego bohatera. Co tak naprawdę się stało w jego karierze, że został on jednym z najbardziej popularnych TikTokerów? Chodzi o to, że jego przepisy są po pierwsze bardzo ładnie nagrane, po drugie mają super ostrość i super dźwięk, bo wszystkie te przepisy cechują się taką gigantyczną chrupkością. Zaraz Wam pokażę, o czym dokładnie będę mówił. I tym, że jest to szybkie, proste i on się w ogóle nie odzywa. No to patrzcie, włączmy sobie jeden z pierwszych. Nie będziemy tego akurat odtwarzali, ale tak o akurat, no niech będzie, załóżmy ten. Zobaczcie, jak to jest nagrane. Bardzo szybko, cały czas praktycznie ten sam plan i on co robi? Miesza, składa, daje dużo oliwy. Trzy przepisy, z których będziemy korzystali. Jeden taki, no na maksa tłusty, bo tam będzie ser topiony. Drugi taki, który można byłoby gdzieś sądzić, że jest dobry z wykorzystaniem produktu ze Stanów Zjednoczonych, gdzie też będzie świetna ciekawostka. I trzeci, który mam wrażenie, że spośród tych trzech najbardziej smaczny, bo będzie camembert i jeszcze w takiej dobrej formie podany. Pierwsza rzecz, którą będziemy sprawdzali, to jest ser topiony, bekon, jajko smażone na głębokim tłuszczu. Smaczne? Patrzymy. Ser topiony, trzy paczki mniej więcej. Panko i boczek surowy. Patrzymy na ten przepis, moi drodzy. Niektórzy piszą, że murowany, ale dobra. Mamy ser, wycinamy środek, później bierzemy boczek. Boczek w rzeczywiście dużo plastrów, nie wiem, czy on wszystkie wykorzysta, ale zaraz zobaczymy dalej. I później ten boczek obkręca wokół tego sera sól, pieprz, mąka, rozbełtane jajko, bęk w panko, smaży na głębokim tłuszczu i mamy. I mamy finito. Jest to rzeczywiście mega kaloryczne. Dobra, pierwszą rzeczą, moi drodzy, odpakowujemy ser topiony Światowid. To jest w ogóle najlepszy ser i Zach Choi, będąc w Korei, też z niego korzysta. Pierwszy kucharz, który gotuje na siedząco, to ja właśnie ja. <laughs> O, mam dla was case. Czy powiedzcie mi, z jakiego filmu to jest? Bardzo dobrze to robisz. Bardzo dobrze to robisz. Jest. Patrzcie, jak to się zlepiło. Widzicie? Całkowicie się zlepiło. Czyli położyliśmy te sery i one przybrały jedną stałą całość. I najważniejsze, moi drodzy, mamy naszego ringa. Zarąbiście. I teraz z tego ringa <laughs> musimy wziąć boczek, żeby tego tłuszczu było jeszcze mniej. Ale ja sobie muszę to spróbować.
No, po tej wodzie z ogórków, co wypiłeś, to super pomysł.
Oh, you touch my tralala. Moi drodzy, to jest naprawdę żmudny proces teraz. Musimy zawinąć całego tego naszego ringa w ten boczek i zaraz będziemy obtaczali. To żeby to ładnie wyszło, tak jak on to robi.
Ale jest ładnie, co chcesz.
No ale ja wiem, okej, tylko chodzi mi o to, że on jak to Maciuś robi, to rzeczywiście musi się bardzo starać.
Bardzo starać.
To musi być mega estetyczne.
No. On, tak, bo...
Nie, natomiast moi drodzy, skąd w ogóle inspiracja? Inspiracja powstała tym, że jeżeli jest to ogólnoświatowy wręcz trend, to warto to po prostu odtworzyć i sprawdzić, bo jak widzę, że ludzie się zachwycają, a my wydaje mi się, że jesteśmy do tego odpowiednim kanałem. Mówię my, bo jesteśmy jedną społecznością. Mięsny jesz, mięsny jesz! I tak wygląda, moi drodzy, mój ring. Moim zdaniem identycznie jak poprzedni, wszędzie obtoczone, z każdej jednej strony. Nie ma lipy, jakby to powiedział jeden znany. Moim zdaniem naprawdę może wyjść identycznie tak jak w przypadku Choja. Zobacz, czy obliżysz? <laughs> Czyli mamy go obtoczonego, wkładamy tutaj, bo powiem wam dlaczego w ogóle na dwa razy. Teraz, tak jak on, pieprzymy. Teoretycznie więcej smaczku. Dobra, hop. I teraz wysypał na to mąkę. Musimy bardzo dobrze zrobić panierunek, bo to jest hiper istotne w tym przypadku. Teraz jego przekładamy do tego. Dobra, to teraz na to jajko. I teraz, moi drodzy, to.
Czekaj, ja ci podsunę.
Ah, Chryste, co to jest za przepis? Tak się prezentuje ten nasz ring. Nic nie jestem w stanie wam więcej pokazać, ale teraz na głęboki tłuszcz. Kratkiem wam powiem, że mamy przygotowanego jeszcze takiego cuba. Tutaj Maciuniek przygotował. <laughs> Jak ten nie wyjdzie, to jak coś, to kurwa tego walniemy. Dobra, moi drodzy, po 3 minutach wyciągamy ringa. O Jezus, bym chciał tak... Ale nie, wyciągamy.
Jak to pachnie? No dosłownie tak, jakbyście wpierdzielili boczek, kilo sera na głęboki tłuszcz. Teraz najważniejsze, bo w jego filmach jedną z głównych ról to oczywiście jest dźwięk. Więc teraz ja tak, tutaj mam, to słuchamy. I my głosu nie dokładamy, damy prawdziwy. Bo dla tych, którzy nie wiedzą, to jest dołożone. Ja. Najważniejsza rzecz, czyli przekrojenie i ją to wtedy kładzie razem i je. Nie wierzę, że to zeżar. Musztarda, ketchup się leje.
To, co Amerykanie lubią najbardziej.
Najbardziej. Musztarda, ketchup się leje. To, co Amerykanie najbardziej lubią. W naszym przepisie serek mocno wypłynął, ale nic nie szkodzi. Przecież tutaj najważniejszy jest smak. No dobra, no to próba organoleptyczna musi nastąpić z pierwszym, więc ja teraz biorę tego jednego. O Jezu, strasznie tłuste. Do oporu, ale smakowo tak. Ser w głównej mierze, więc jeżeli użyjecie innego, to nie gwarantuję, że wyjdzie. Nie, nie, nie. Musicie koniecznie ten, który ja tutaj wziąłem, czyli Światowid. A tak poważnie, nie ma to chyba kompletnie żadnego znaczenia. Bardzo tłuste, mocno boczkowe, no bo też wiadome, ale samo w smaku, no nie ma, nie jest to złe. Myślę, że do piwa, chociaż to wtedy mieszanka jest z gaga, nie wiem, no stąd do Konina. Bo tam mieszka taka. <laughs> Rzeczywiście, no pozycja zawałowa. Ale naprawdę nie smakuje to aż tak źle. 6 na 10. Od piątki startujemy. Myślałem, że będzie gorzej, a wyszło lepiej. No i co? On teraz niby, że wszystko zjadłem i na końcu... No to po tamtej dawce, moi drodzy, przyszła pora na to, żebyśmy teraz sprawdzili rewolucyjny produkt. Dlatego, że mamy przed sobą konserwę, która nieprzerwanie od lat 30. XX wieku jest produkowana i nazywa się Spam. Jak wejdziecie w swoją pocztę internetową, to często mówi się, bo coś trafiło do spamu. Nazwa, etymologia tego słowa pochodzi właśnie od tej konserwy. To jest dokładnie shoulder and pork of meat. Czy coś takiego. <laughs> Niemniej jednak to jest prekursor. Ta konserwa, która była dostarczana w racjach żywieniowych dla Amerykanów podczas II wojny światowej. Spam.
Troszeczkę te ostatnie będą takie kapkę większe. Moi drodzy, konserwa Spam tak wygląda. I teraz u niego magiczne ujęcia, czyli hop, hop, pozabierał. I tak wygląda jeden. Zobaczcie, sam środek tej kultowej konserwy. Nie ma tragedii. Mocno mięsne. No jak dla mnie identycznie, jeżeli mówimy o takich konserwach typu Krakus, Sokołów. I teraz to panierujemy w mące, w jajku. No i wiadomo, że w panko. Dobra, czyli bierzemy słupki i wrzucamy, moi drodzy, do naszej mąki. Ale rzeczywiście powiem wam, jedno trzeba oddać, że takie przepisy, my to oglądamy, to trwa 20 sekund. A naprawdę, żeby zrobić, to jednak takie osoby muszą się trochę napracować i to trzeba oddać. Idziemy smażyć. Zobaczymy, czy to jest w ogóle jakkolwiek smaczne. Proszę bardzo! Szanowni Państwo, przed Państwem smażona konserwa Spam z przepisu Zach Choi. Smakuje to pewnie bardzo oryginalnie. Nigdy w swoim życiu nie jadłem smażonej mielonki, no chyba że tyrolską, ale to po prostu na biwaczku wtedy sobie rozłożyłem, zjadłem ze smaczkiem troszeczkę musztardy i wcale źle nie wjeżdża, nie gadajcie bzdur. Obrzydliwe. I to ja nie udaję, żebyście nie myśleli sobie, że jest to zrobione specjalnie, bo mógłbym tutaj udawać i pewnie wiele, wiele, wiele tysięcy więcej. To nie o to w tym chodzi. Jest to dosłownie obrzydliwe, kiedy ta mielonka dostaje temperatury i gryziecie i wszystko, cała ta płynna maź się wylewa i jeszcze ten tłuszcz z tego panko. Autentycznie jest to obrzydliwe. To nie, że to jest ładne, dobre czy w miarę smaczne. Jest to okrutnie paskudne. Tragedia. Idziemy do przepisu... Boże.
Weź to śmierdzi.
Idziemy do przepisu numer 3, bo tu jest tragicznie. No to ostatni już przepis, moi drodzy, to teraz zobaczmy go sobie, jak on wygląda. Krótki, bo krótki, ale czy będzie smaczny. Czyli tak, bierzemy camemberta, tego tutaj, prezydent, no bierzemy ten sam co Zach Choi. Nacina, nie do końca, bierze plasterki czosnku, wkłada w środek, tak to ślicznie wygląda, obtacza to wszystko, czyli obkrąża pomidorkami cherry, zaraz wezmę, nacina bagietkę, wkłada, zalewa oczywiście olejem, rozmaryn i wkłada do piekarnika. Nie wiadomo na ile, ale wiadomo, że będzie smacznie.
No to teraz układamy pomidorki w takiej oto formie. Pieprz. Dajmy sobie po wszystkim pieprzyk. My lubimy dużo, żeby troszeczkę tego smaczku było. Do tego gałązka pięknego rozmarynu. To, co nada cały smak, czyli oliwa. To będzie przepyszne, ale nie mówmy hop, bo z wieloma rzeczami. Aha, cube, spokojnie! <laughs> Do pieksa. No i mamy! Pięknie, Jezus Maria, cóż to jest za przepis, moi drodzy, to musi być smaczne. Zrobimy sobie tak jak on, czyli weźmiemy jednego pomidorka. No i to jest efekt końcowy dzisiejszego naszego trzeciego przepisu. Czy to jest smaczne? Mocno się rzuca camembert. <clears throat> Ja bym go trochę mniej pociągnął, bo wypłynął dziadek. Ale koniec końców to zawsze musi dobrze smakować. Bardzo tłusty ser w połączeniu z pomidorkiem. Przygotowanie tego to dosłownie chwileczka. Powiem wam teraz tak, i na poważnie, i na śmieszno. To jest pyszne. To jest autentycznie pyszne. Jeżeli to sobie zrobicie, to druga połówka będzie zachwycona. Naprawdę bardzo mało czasu, a jakże cudowna potrawa. No ale co to jest w porównaniu do Cuba? Jedziemy z nim! O Jezus! O Jezus! Nie no, Cube! Mater Deo! Ja wiem, że na to wszyscy czekaliśmy. <laughs> Moi drodzy, trochę śmiechu musi być w tych filmach, przecież to wiadomo, że to jest wszystko humorystycznie. Oczywiście też merytorycznie chcemy sprawdzić, ja wiem, że już długo gadałem w tym filmie, więc teraz pora na otwarcie puszki Pandory. Nie, po prostu Cuba! <laughs> Walimy Cuba! O Jezus. Ah. No i teraz powiedzcie mi, czy tak naprawdę to też by nie mógł być przepis? Ja myślę, że mógłby być. Jeszcze jakbym tak na filmie go tak właśnie, o tak. O, już tak nie oddaję tej chwały. Zobaczmy, czy to się w ogóle będzie różniło troszeczkę od tamtego, wiecie którego, nie? Wybitne. Wybitna w ogóle produkcja, postać. Nie wiem, ja coś takiego jeszcze nie jadłem. Rano, wieczór i w południe będę jadł Cuba. <laughs> A my idziemy na podsumowanie. <laughs> Dobrze, moi drodzy, mamy podsumowanie po wielkim, wielkim, wielkim wręcz podsumowaniu z Cube'em. Szanowni Państwo, teraz musimy podsumować sobie na poważnie tego TikTokera i jego przepisy. Po pierwsze, to w życiu nie będzie wyglądało tak jak u niego. Nawet nie ma takiej możliwości. Tam to autentycznie wydaje mi się, że są robione 4 ringi, 4 mielonki, 10 camembertów, żeby tylko ten jeden, który wygląda najatrakcyjniej, to jego wykorzystać do produkcji. To jest tak jak z komisarzem Aleksem, bo nie wiem, czy wiecie, ale tam występowały 3 owczarki niemieckie i one były zastępowane, bo jeden się zmęczył, jeden dzisiaj nie wyglądał dobrze, dzisiaj była taka sierść. Zach Choi to jest po prostu gość, który robi bardzo estetycznie, bardzo szybko i po prostu bardzo ładnie, kolorystycznie i przez to my chłoniemy tę treść. Nie jest to smaczne. Większość tych przepisów myślę, że ona jest po prostu tylko rozdmuchana. Dziękuję bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że Wam się, moi drodzy, podobało takie zestawienie, czyli pokazanie tego, co widzimy na ekranach naszych smartfonów, a w rzeczywistości jak to smakuje. Chcecie więcej? Dajcie znać, nie ma żadnego problemu. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! My jeszcze czekamy, bo mamy olej, więc jeszcze jeden cube wleci, bo się nie najedliśmy. <laughs> A tak poważnie, moi drodzy, dziękuję jeszcze raz. Bardzo było miło dla Was po raz kolejny pogotować, pośmiać się. Jeżeli chcecie więcej, subskrypcja, pierwszy, drugi. Do następnego. Pa! O, cube się pali!